Ostatnia rzecz, być może no, taka najcięższa, tak? I równie istotna jak poprzednia. Dostęp do opieki zdrowotnej. To jest, powiem wam, kwestia naprawdę jest z jednej strony interesująca, ale z drugiej strony ciemna. Ciemna jak ciemna strona mocy w Gwiezdnych Wojnach. <laughs> Ja w swoim życiu mam doświadczenie różne. Niestety przez większość czasu muszę powiedzieć, że raczej to złe. Tak. Mam wrażenie, że osoby z niepełnosprawnościami, być może to już się zmienia, tak? Ale przez wiele lat, kiedy trafiałem do szpitala z powodu nieżytu żołądka, jelit, czy to była bakteria, nie mnie to oceniać, tak? To byłem swego rodzaju zjawiskiem na oddziale. Panie pielęgniarki, które życzę im jak najlepiej, to jednak no, starały się mnie unikać jak ognia. Za wszelką cenę. Cokolwiek by się działo, to tylko, żeby wymienić kroplówkę i nic więcej. Naprawdę. Na palcach jednej ręki mogę wyliczyć osoby, które były życzliwe i starały się naprawdę no, wspierać mnie, ale i moich opiekunów, moich rodziców, tak? Były różne sytuacje, gdzie no, ja praktycznie no, wymiotując cały czas, no, moja mama nawet nie miała możliwości odejść na chwilę ode mnie, żeby ktoś inny, czytaj właśnie na chwilę, chociaż jakaś pielęgniarka czy osoba medyczna mogła podejść do mnie i mnie po prostu przypilnować, żebym się tym nie zachłysnął, tak? No to jest temat obszerny. Domyślam się, że osoby zdrowe mogą mieć <laughs> podobne nieprzyjemności, tak? Nie mówię, że może do tego samego zakresu, co ja, natomiast no z pewnością ta niesprawiedliwość w systemie medycznym, systemie zdrowotnym no jest duża. Dlatego też ponownie, tak jak z edukacją wam już kiedyś wspomniałem, w mojej opinii owszem, system ten powinno się wspierać, ale obecna jego struktura no jest patowa, tak? Powinno się no, znowu dokonać tej rekonstrukcji, ewaluacji tych celów, tak? Ja wiem, że spora grupa lekarzy wyjeżdża za granicę, w poszukiwaniu wyższych zarobków. W mojej opinii byłoby to możliwe też tutaj, tak? Ale z drugiej strony zobaczcie, są przypadki takie, kiedy dany lekarz no, pracuje w kilku miejscach. No, nie chcę tutaj już rzucać tekstami z tabloidów, tak? Natomiast no ten system opieki zdrowotnej no nie działa tak, jak powinien. No i właśnie, czy tutaj same pieniądze są w stanie naprawić to? W mojej opinii nie. Same pieniądze, owszem, z jednej strony mogą wesprzeć ten system, żeby znowu, no tak jak Titanic, tyle tylko, żeby dłużej płynął, no to prędzej czy później będzie trzeba ten plaster zerwać. A kiedy to zrobimy? No nie wiem, tak? Być może <laughs> jeszcze za mojego życia, tak? Zobaczymy. Mam nadzieję, że to prędzej czy później nastąpi. Natomiast, no tak jak wam wspomniałem, no nie mam dobrego doświadczenia z opieką medyczną. Naprawdę niewiele lekarzy, niewiele pielęgniarek na mojej drodze w Polsce było na tyle życzliwych, pomocnych i chcących rzeczywiście no, wesprzeć tego pacjenta. I naprawdę, no tutaj wiele słów by się cisnęło mi na język, ale pozwolicie, że już to pominę.